I przyjechałem tutaj dzisiaj do was, aby wam mówić o tym, co jest najważniejsze w życiu. Nie będę wam dzisiaj tutaj głosił żadnych religijnych pierdół. Nie będę wam dzisiaj namawiał do niczegokolwiek, żebyście gdzieś dołączali. Nie będę wam mówił, żebyście gdzieś zapisywali się swoim nazwiskiem. Wiecie co? Będę dzisiaj wam mówił, żebyś to sprawdził wszystko w swoim domu. Ja, słysza, słysząc słowo Jezus Chrystus, miałem w sobie tylko religijny Jego obraz. Żygać mi się chciało, jak to widziałem, ale wiecie co? Bo żyjemy w kraju religijnym, który przedstawił nam to tak wszystko, że na to się nie chce patrzeć. I w tym wszystkim widać tylko ten religijny fałsz. I wiecie co? Ja żyłem sobie tym życiem tak, jak sobie żyłem. Żyłem sobie z dnia na dzień, żyłem sobie z tygodnia na tydzień, ale we mnie było coś martwego, wiecie co? Ja żyłem życiem, w którym ustanawiałem sobie jakieś pułapy, jakieś pułapy pieniężne, jakieś pułapy, do których chciałem dochodzić i wiecie co? Ja dochodziłem do nich, ale w środku byłem dalej martwy, w środku miałem pustkę i gdy dochodziłem do nich, apetyt, apetyt mi tylko rósł, w miarę łaknienia i chciałem tylko więcej. I wiecie co? Ja sobie tak żyłem, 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 aż w końcu zaczął mi się pojawiać taki człowiek, który w imieniu Jezusa kładł ręce na ludzi, oni odzyskiwali zdrowie. On w imieniu Jezusa kładł ręce na ludzi, z nich wychodziły demony w sekundę. To nie były jakieś pięciogodzinne maratony demonizacji, to nie były jakieś egzorcyzmy katolickie. Tam działy się przełomy, tam ludziom życia poprawiały się w chwila, moment. Ludzie dawali zwrotki, ludzie dawali swoje świadectwa i wiecie co? Ja w tym wszystkim zobaczyłem jakąś prawdę i pojechałem do tego człowieka na, na modlitwę i wiecie co? On nawet mnie nie musiał dotykać. On stanął, stanął po prostu pięć metrów ode mnie, machnął tylko ręką i powiedział: wiej Duchu Świętym. Wiecie co? Ja poczułem ten sam dotyk, ten sam dotyk, kiedy jak byłem na skraju swojego życia, siedziałem w domu, płakałem załamany i mówiłem, czemu mnie to spotyka, czemu tak się dzieje, czemu tak jest. I wiecie co, ja wtedy zamknąłem oczy i z głębi swojego serca zawołałem do Boga. Zawołałem, jeżeli jesteś, to złap mnie za rękę. I wiecie co ja poczułem? Poczułem, jak ktoś fizycznie łapie mnie za rękę. Ja wstałem z tego łóżka i jak powiedziałem wtedy, że Ty zawsze byłeś przy mnie i mnie kochałeś, to przyszła do mnie duchowość, przyszła do mnie duchowość inna niż zwykle. I wiecie, możesz powiedzieć, że duchowość nie istnieje, ale duchowość istnieje, bo kiedy ja, mając pięć lat, kłóciłem się z babcią, szklanki się podnosiły same i się tłukły. Kiedy babcia mi umarła, ja widziałem białą postać babci, która macha mi na do widzenia. I wiecie co? Zawsze coś w moim domu stukało, pukało, ale ta duchowość, co do mnie przychodziła, ona dawała mi jedynie strach, lęk i poczucie niebezpieczeństwa. Ja ich tak naprawdę myślałem, że to są moi dziadkowie, ale oni dawali mi lęk. Ale wiecie co? Wtedy, gdy ja zawołałem z serca, to przyszła do mnie duchowość, która mnie otoczyła miłością, która mnie otoczyła pokojem. Wiecie co?
Ja z moimi nałogami zawsze się do nich spinałem. Ja umiałem nie palić, nie pić cały tydzień, ale przychodził ten weekend i historia zataczała koło. To wszystko się kręciło jak mantra. Byłem w środku pusty i wiecie co? Gdy ja zawołałem do Niego z serca, On mnie uwolnił w sekundę. On mnie uwolnił na pstryknięcie palca. Ja w ogóle nie musiałem się do tego wszystkiego spinać. To wszystko we mnie przyszło automatycznie. Ja rano nie wiedziałem, co to tak naprawdę się stało, ale ja wiedziałem jedno, że przyszła do mnie większa duchowość niż do mnie zawsze przychodziła, że istnieje coś więcej niż to wszystko, co do mnie przychodziło i dawało mi lęk. I wiecie co? Ja, gdy zostałem uświadomiony, gdy ten człowiek pokazał mi, że to wszystko jest za darmo, że na to nie musisz sobie zasługiwać jakimiś uczynkami, że Bóg czeka na ciebie, aż ty do Niego zawołasz z serca. I wiecie co? Ja do Niego w pokoju samotnie zawołałem, zawołałem do Niego i powiedziałem: wyrzekam się tych wszystkich swoich wierzeń, tych wszystkich swoich demonów, tych wszystkich duszków i biorę Ciebie, Jezu, jako swojego Pana i Zbawiciela. I wiecie, co wtedy się stało? Demony mnie dusiły, ja nie mogłem powiedzieć słowa Jezus. One mnie dusiły, zaczęły mi się robić słabo, ale powiedziałem do Niego: silny jesteś, lecz nie dasz mi rady. Wyrzekłem się tego wszystkiego, wziąłem Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i wtedy zadziała się rzecz niesamowita. On, wszystko ode mnie odeszło, bo wiecie, co Słowo Boże mówi, że każde kolano zgina się na imię Pana i nie ma takiej możliwości. Poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a od was ucieknie. I to wszystko się stało na pstryknięcie palca. Wiecie co? Ja poczułem w sobie wypełnienie. Ja poczułem, że ja już nie jestem martwy. I wiesz, możesz sobie tak żyć z dnia na dzień, ale nie oszukasz mnie, że nie jesteś w środku martwy. Nie oszukasz mnie, że to swoje życie przynosi ci coś więcej, że jak zniknie to wszystko, na co pracowałeś, jaką masz rodzinę, i zniknie to wszystko i będziesz sam i będzie ta cisza, to powiedz mi, że jesteś w środku szczęśliwy. Nie powiesz mi tego w oczy, bo tak nie jest, człowieku. Ja wiem doskonale, jak się czujesz, wiem, jak się czujesz, bo sam tak miałem. I nie oszukuj sam siebie, nie oszukuj i dziś zawołaj do Boga z serca, zawołaj do Niego, bo On czeka na ciebie, aż ty do Niego wykonasz ten pierwszy krok, bo Bóg nie jest tym, który się narzuca człowiekowi. Bóg jest ten, który szuka miłości, a miłość nie szuka swego. Ty musisz pierwszy wykonać ten krok, musisz Go zaprosić realnie do swojego życia. A wtedy spotykasz się personalnie z Jezusem. W twojego martwego ducha wchodzi Duch Święty i zostajesz wypełniony. Zostajesz wypełniony. Nie ma takiej możliwości, żeby w tobie zmiana nie zaszła automatycznie. Poczujesz to wszystko, że coś się zmieniło. Sam nie będziesz wiedział pewnie, o co chodzi. I dziś mogę ci powiedzieć, że to wszystko jest za darmo, żadnymi uczynkami. Możesz być dobrym człowieczkiem, możesz mieć sto domów dziecka, możesz mieć schroniska, pieski, kotki, co tam jeszcze sobie chcesz. Ale to nie przyniesie ci zbawienia, to nie przyniesie ci królewskiego życia na tej ziemi, wiesz co? Ale człowiek, powiem wam porównanie jedno.
Możesz być tym dobrym człowiekiem, możesz chodzić do kościółka, możesz na co dzień, nie wiem, starać się, ale powiem ci coś, jeżeli ty oplułeś dzieło krzyża, jeżeli ty nie zaprosiłeś realnie Boga do swojego życia, to ty idziesz w to samo miejsce co ateista, a człowiek, który zamordował drugiego człowieka, który zgwałcił, ale jeżeli on skruszył swoje serce i zawołał ze swojej głębi serca do Boga, zaprosił go do swojego życia, bo tylko to musisz zrobić, musisz zaprosić Boga do swojego życia, Bóg się do niego przyznaje i on jest w tym momencie synem Boga. Tak wygląda Boża sprawiedliwość. Wiecie co? Bo Słowo Boże mówi, że łaską bowiem jesteście zbawieni. Nie jest to z was, jest, jest to, jest, lecz, jest, lecz jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Wiesz, co to znaczy słowo łaska? Łaska to jest niezasłużona przychylność, na którą nie możesz sobie zasłużyć niczym innym, a słowo dar to jest dane coś komuś za darmo, wartościowego, więc przestań się starać czymkolwiek. Skrusz swoje serce, skrusz swoje serce i zaproś go. Ja ci nie namawiam, żebyś tu przychodził. Zawołaj do niego w domu, zawołaj do niego w domu z serca, zobaczysz, co się stanie, człowieku. Nie oszukuj sam siebie, że nie jesteś martwy, bo dziś możesz zostać wypełniony. Dziś możesz zostać synem Boga. Dziś może się twoje życie zmienić, wiecie? Moje życie się diametralnie zmieniło. To jest najpiękniejszy czas. I chcę, aby każdy z was doświadczył tego samego, co ja. I chcę, aby każdy z was narodził się na nowo. Bo Słowo Boże mówi, że kto nie narodzi się na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jezus powiedział, że nikt nie przychodzi inaczej do Ojca, jak tylko przeze mnie. Tak? No oczywiście, proszę pani. I powiem wam coś jeszcze. Miałem chore kolano, miałem chorą łękotkę, była pęknięta z dwóch stron. Ta kontuzja wymagała artroskopii, wiecie co? Ja kochałem sport, kocham sport nadal, ale to mi tak doskwierało, ja chodziłem w stabilizatorze do pracy, te kolano mnie bolało i wiecie co? Ja jak już się na nowo narodziłem, ja powiedziałem do tego bólu, jechałem na rowerze, powiedziałem, że ty jesteś bólu fikcyjny i moje uzdrowienie zostało mi już dane dwa tysiące lat temu. Zacząłem jechać jako zdrowy i wiecie, co się stało? Moje kolano przestało boleć, dziś biegam, skaczę, pracuję po osiem godzin fizycznie, latam sobie na rowerze, uprawiam jakikolwiek sport bym chciał. Kolano mnie nie boli, wiecie co? Mam dużo uzdrowień też na koncie dla ludzi. Człowiek miał połamane palce, nie mógł zgiąć ręki w ścisku. Nałożyłem na niego ręce, on zaczął normalnie ściskać dłoń. Więc powiem wam, jeżeli chorujesz na cokolwiek, zmagasz się z czymkolwiek, podejdź do mnie, ja nałożę na ciebie rękę i od razu zostaniesz uzdrowiony. Uzdrowienie nie przychodzi ci za jakiś czas, uzdrowienia sobie nie wymodlisz, to już zostało ci dane i kwestia tylko, czy ty to wszystko przyjmiesz za darmo, bo to wszystko jest za darmo. I dziś mówię ci, Żebyś to sprawdził. Zamknij się w swoim pokoju. Bóg wie, z czym ty się zmagasz. Bóg wie, jaki ciężar nosisz swojego życia, więc nie oszukuj samego siebie i nie ściemniaj. On jest alfą i omegą. On zna twój początek i twój koniec. Zawołaj do Niego z serca, a zobaczysz, co się stanie, Ojcze. Ja ustanawiam, aby ludzie tutaj, ci, którzy słuchają tej Ewangelii, aby ich serca były otwarte na te słowa. Ja ustanawiam, aby ludzie rodzili się na nowo w tym mieście. Ja ustanawiam przełomy. Niech to wpada w ludzkie serca. Zawołaj, zawołaj dzisiaj. Dzisiaj jest twój czas. Nie jutro, nie za tydzień, nie wczoraj. Dzisiaj, jaką masz pewność, czy jutro otworzysz oczy i czy weźmiesz ten oddech? Jaką masz pewność? Sprawdź to dzisiaj, co mówię, bo to, co mówię, nie jest jakimś religijnym bełkotem. To jest czyste życie. Czyste życie, przepływ życia. Amen.